Siemańsko widzowie, witam w kolejnym odcinku Jurassic World. Trzeba odebrać oczywiście nagrodę na sam początek. Wy w międzyczasie możecie zostawić lajka pod tym filmem, bo dzisiaj, oj, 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 tak naprawdę nie wiem, co mam przygotowane, za chwilę zobaczymy, bo wczoraj coś tam robiłem, przygotowywałem, wiadomo, wieczorem. Mamy też do zawalczenia z ogromnym, e, znaczy mamy do zawalczenia z ogromnym wężem. O, collect, chwila, dostanę od razu tą paczkę? A ja chciałem zawalczyć jeszcze, ej. No dobra, niech będzie. Także <laughs> po raz pierwszy od dawien dawna odebraliśmy sobie nagrodę. Mamy paczuchę z taką statuetką. Wiadomo, w międzyczasie jakieś D N A, też punkty tutaj wleciały. I się zastanawiam, czy będę już miał Indominusy i ktoś mi dobrze poradził, w sumie nawet wiele osób mi dobrze doradziło. O, mogę z nim jeszcze zagrać. Yy, że nie powinienem ulepszać Indominusa na mm, trzydziesty poziom tak szybko, ponieważ wtedy wzrośnie mi poziom każdego wyzwania, więc na razie zrobimy sobie kolejnego Indominusa na dwudziesty poziom. Wiem, wiem, hype opadł, każdy nie jest zadowolony poza tymi mądrymi osobami, które powie-, powiedziały teraz sobie w głowie, jest Flothar, w końcu poszedłeś po rozum do głowy i w końcu to ogarnąłeś. Także no niestety Indominusa nie będzie za dwadzieścia trzy godziny. Znaczy Indominus będzie, ale nie będzie go, wiecie, na tym poziomie, na którym chcecie, yy, czyli na trzydziestym, no bo jednak trzeba mm, sobie to wszystko ładnie poogarniać, trzeba cały skład yy, jak najszybciej, znaczy jak najszybciej, jak najlepiej ulepszyć. Dobra, jak widzicie, yy, super rzadkie teraz wykluwam. W sumie po kolei tak naprawdę jadę z tymi super rzadkimi wszystkimi, żeby było przygotowane. Mam oczywiście bileciki do kontroli. Co my tutaj mamy? O, Kelenkena. Powiem wam, że już nie umiem się hypować na te super legendy, zwłaszcza że już mam dwie takie. Dosłownie mam y, dwa takie dinozaury. Weźmy, odbierzmy sobie te bilety, bo w sumie nie wiem, co tam było ciekawego. I czterdzieści tikecików i co my tutaj mamy? Alozaur. Mm, takiego alozaura bym przygarnął. No, jedenaście tikecików jest, także może się uda jakoś to e, zdobyć. O, tutaj argentynozaur. No fajnie, fajnie. Szkoda, że jakby średnio mnie obchodzi ten dinozaur tak naprawdę. I e, no to jest częsty, więc wiadomo, nie potrafi się tym jarać. E, później sobie otworzymy tą paczkę, albo i nie, bo nie wiem, e, nie, nie wiem, czy będzie na to czas. Odbierzmy sobie te nagrody i przejdźmy do tego, co wszyscy lubią najbardziej, czyli mamy Golden Rewards Pack i tutaj Super Rare Pack. Po prostu, takie widzicie, na spokojnie, w ogóle podoba mi się to. Chciałbym mieć tego gościa, ale raczej y, nie zapowiada się, żebym mógł go zdobyć. Dobra, zacznijmy sobie od tej paczki, bo tutaj samymi super rzadkimi będziemy walczyli i na pewno będę musiał wziąć tu, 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 tu wodnego. Okej, wodny musi być. Mm, hmm, hmm. I roślinnego jako drugiego? Może? Może w ten sposób to zrobimy, bo on w sumie jest najsilniejszy, więc zobaczmy. Bo jak się uda, to fajnie, jak się nie uda, to też, wiecie, nic się złego nie stanie. I on ma siedemdziesiąt cztery ataku. Wydaje mi się, że on w kolejnej rundzie, Spinozaur, w ogóle takiego Spinozaura czemu ja nie mam? Czemu ja nie mam Spinozaura jeszcze się zastanawiam. O, on mnie zaatakował.
Ty, ale głupie to jest. To jest bardzo głupie to, co on zrobił, ponieważ ja mam ten, on jest teraz otwarty, patrz. Raz, dwa bierzesz sobie i bierzesz sobie jeden punkcik, odkładasz. Zmienię na roślinnego, ja już będę miał nad nim przewagę. Chyba że tu jest po prostu inteligencja tych, wiecie, gości, z którymi walczę, w tym sensie komputera jest o wiele mniejsza, ale wiadomo, testowaliśmy właśnie, jeżeli chodzi o walki z innymi graczami, no to testowaliśmy to już i nie do końca, mm, nie do końca poszło po mojej myśli. W skrócie chodzi o to, że dostałem gówniane nagrody i byłem trochę zirytowany tym, że użyłem najlepszych dinozaurów, ale co jakiś czas pewnie będziemy to robili, jeżeli będzie jakiś quest, który nie wymaga po prostu... Czekaj, no przecież ja mogę tym, tym go załatwić od razu. Jeżeli będzie quest, który nie wymaga ode mnie użycia tych, wiecie, najlepszych stworzeń, no to wtedy będziemy sobie szli na P V P i może za którymś razem uda się zdobyć jakąś lepszą pas-, paczkę, gdzie tam jest mniej niż siedem procent na to. O, Price Wheel! Dawno tego nie robiłem. Może paczucha? Paczuchę, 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 paczuchę i dziękuję bardzo. No i to rozumiem. No i to jest dobry początek odcinka. Powinienem jeszcze za to dostać punkty. A widzicie, pamiętałem. Pamiętałem dwieście sześćdziesiąt punktów. Na tą paczkę chyba jest mniej niż jeden procent z tego, co, z tego co kojarzę. I od razu przechodzimy sobie tutaj. O, co my tutaj mamy ciekawego? Kellen Kenny. Jak widzicie, mam dwa, ale też ich nie ulepszam na dwudziesty poziom, bo chcę sobie pofarmić je i później dopiero sobie przeskoczymy. Znaczy po prostu chcę mieć więcej stworzeń na tych mniejszych poziomach, żebym dotarł do tego momentu, że będę mógł danego questa wykonać na raz. To by było piękne. Dobra, co my tutaj mamy? Okej, no to weźmiemy sobie co-, coś takiego. No, nawet wiecie, nie trzeba się zastanawiać dłużej, bo i tak raczej to wygram. Chociaż może, może jakieś nieprzewidziane tutaj będą rzeczy. I chyba dzisiaj będzie, mm, będzie ten moment, w którym będę mógł znowu użyć dinozaurów na P V P. O, zobaczcie, tam użyłem super rzadkich, check. Tutaj używam tych cenzoicznych, check. No to zostają mi te indominusy i tak dalej, które czekają tylko na, o, na jakieś starcie. A, czekaj, co ty robisz? Dobra, weźmiemy pięć punktów. Ile? <laughs> Jeden tylko użyłeś pod obronę, ale miernota. On teraz ym, zmieni sobie, no bo osiemdziesiąt obrażeń to troszkę za mało. Tak, na pewno zmieni i tymi czterema punktami pozostałymi mnie walnie. Uwaga, zobaczymy, czy przewidziałem przyszłość. Ty, fajne to jest. Ej, czemu ja tego gościa nie mam? A, bo to jest jakaś hybryda. Właśnie, hybrydy tych stworzeń bym musiał porobić. Dobra, y, on użył wszystkich punktów? Chyba użył wszystkich. Tak, użył wszystkich. Więc jak widzicie, to jest raczej taka oczywistość, że to wygrywam. I tutaj się nie muszę niczym przejmować, że co-, coś tam nie wypali, co-, coś tam będzie nie tak. Zawsze u-, lubię, jak sprawdzam właśnie te złote paczki i widzę, że są na przykład podwodne albo te cenzoiczne, to tak mówię, o, no to szybko się uda to zdobyć i b-, bez żadnych problemów. Ile on dał? A, nic, nic nie użyłeś? A, bo on, dobra, bo on miał osiemdziesiąt. Nawet nie zauważyłem, że on mnie zaatakował. No i kolejne, kolejne wygranko na moim koncie. Myślałem, że mi skraszuje grę, ale jednak nie. I co my tutaj mamy? Suchomimusa. Czy ja miałem go? Nie wiem, czy, nie wiem, czy ja go wcześniej, y, zdobyłem, czy też nie. Ha.
Nie wydaje mi się, żebym go miał. Chociaż może, może mi się gdzieś tam trafił. Czekajcie, o, gdzie to jest? Tutaj mamy to, <laughs> to trio, które czeka. Dwa T-Rexy. Nie wiem, gdzie on jest. Suchomimus, Suchomimus. A tu jesteś, dwa mam, dobra. A dlaczego on jest tutaj? Super rzadki w tym miejscu. Nieważne. Lecimy na boss alert, zawalczymy sobie. A nie, widzicie, mam do wyboru albo walkę z Ouroboborosem na czwartym poziomie i co mi da troszkę punktów D N A, albo pójście na P V P. Wiecie co? Wolę zawalczyć z innym graczem. Po prostu grałem to raz, no odebrałem nagrodę, więc jest git. A teraz zrobimy sobie coś takiego. Oczywiście mój skład, zbieranie punktów, eksterminacja i kończenie przeciwników. I bierzemy pięć dolarków i zobaczymy, czy się uda. Zobaczymy. A, mam nadzieję, że nie użyję jakiejś, jakiejś dziwnej taktyki ten gościu. Roślinożerny. O, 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 nawet nie wiedziałem, że mogę mieszać ze sobą gatunki tak jakby. Ciekawe to jest. Ty, nie, nie wiedziałem, że mogę w jednej walce użyć tych... A nie, bo przecież ja wziąłem taką kategorię, nieważne. O, Parazaura, okej, dwa punkty masz i co mi zrobisz? Zaatakujesz mnie? Ja bym odłożył na twoim miejscu te punkty na później. Albo zmienił na mięsożernego. Nie, no nie, niemożliwe, że zmieni na mięsożernego. Ale rzeczywiście tutaj muszę przyznać, że są o wiele większe emocje, bo wiecie, no to nie jest komputer. To nie, o, jeden punkt pod obronę? Po co? <laughs> Powiedz mi po co, ja mam dwieście trzy ataku. <laughs> Teraz mnie zaatakuje, bo może mnie załatwić. Albo myśli, że ja odłożyłem trzy punkty pod obronę. Uwaga! Nic. Nadal nic. Dobra, no to ja przechodzę do małego kontrataku. Cyk, czterysta osiemdziesiąt siedem obrażeń. No i ty mnie kończysz. Ty mnie na pewno kończysz. Chyba że jeszcze będą y, punkty jakieś, jakieś sobie odłożę. No to dwa, czekajcie, dwa jej zostaną. Dino Swap. O, o. O, o, zaczyna się problem. Zaatakuje mnie? Ty, nie zaatakował mnie. Czekaj, ale to ja w takim razie mogę zrobić coś takiego i ciebie bardzo łatwo yy, załatwić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I wezmę sobie jeden pod obronę. Bo nie, nie wiedziałem, słuchajcie, nie wiedziałem ile, czy da wszystkie pod obronę, czy nie. A przynajmniej mogę się tego w bardzo łatwy sposób pozbyć. czterysta osiemdziesiąt osiem, ty masz y, ile punktów? siedem? osiem. Uuu, no to straciłem gościa. No, straciłem go niestety. Chyba że coś dziwnego tutaj zrobi. Cztery punkty tylko. A, no ale i tak poległem. No i cztery zostały. No to tutaj musimy wdrożyć taktykę oszczędzanko. To jest taktyka, która polega na, zgadnijcie czym. O, cztery punkty zmarnowane. <laughs> I zaczynamy od zera. Co, użyjesz tych czterech punktów? Zobaczymy, czy użyję. Zobaczymy, czy użyję. Cztery? Nic. Też sobie odkłada. Ale jestem prawie pewien, że nie, nie dała teraz czterech punktów pod obronę. Więc mógłbym, gdybym bardzo chciał, zrobić coś takiego.
siedem punktów. Uwaga, dwa tylko. Ale i tak się powinno udać załatwić. Uwaga! Zaryzykowałem. tysiąc osiemset dwadzieścia siedem i ten. I poległ. Dobra. I teraz zobaczmy, jak to tutaj będzie wyglądało. dwa tysiące H P, sześć punktów. No to y, weźmie, musi użyć trzech punktów. Będzie miał trzy, ja będę miał pięć. To dwa pod obronę. Nie wiem, ile też będę miał do ataku. czterech, okej. Nie wiem, czemu czterech. A, bo myślałem, że mam jeden pod obronę, nieważne. No i teraz to jest, wiecie, no to jest, co mogę powiedzieć? To jest, ech, no to jest zwycięstwo, tak? To jest zwycięstwo, trzy punkty. Ej, fajne są te P V P walki. No mówię, jeżeli będzie możliwość tego robienia, wydaje mi się, że wam też się będzie lepiej to oglądało, jak będzie coś po prostu <laughs> innego, a nie w końcu, a nie cały czas e, to samo. Ale na, naprawdę przyjemna walka. I zobaczymy, Elite Prize, najlepsze nagrody, najlepsze nagrody. Trzymamy kciuki, trzymamy kciuki, żeby się dzisiaj udało coś zdobyć. I jest! cztery tysiące jedzenia. O, spin for more rewards? Hmm. No dobra, druga szansa jeszcze. Uwaga, uwaga, może tym razem jakaś paczucha wleci, mniej niż jeden procent. No niestety złoto. A może jeszcze jeden spin? Nie, no nie można jeszcze jednego spina, ale jak widzicie, coś tam zdobyliśmy. G- gówniane nagrody, <laughs> powiedzmy sobie wprost, to nie były dobre nagrody. I teraz jeszcze na koniec bileciki. Ej, dzisiejszy odcinek chyba fajny wyszedł, tak mi się coś zdaje, tak, tak skromnie, e, gdybym to określił. I zobaczmy, no niestety dzisiaj, e, dzisiaj nic dobrego nie dostałem, ale kupimy jeszcze tikeciki. Uwaga. O, rybka. A coś jeszcze? Prócz rybki? Kentozaur. W sumie wolałbym tego kentozaura niż, niż tą rybę, bo rybę już dostałem. tysiąc sześćset. No widzicie, tu są te najlepsze. Super legendy, ale niestety mm, no, troszkę mi brakuje. A kasy wiadomo, nie będę wydawał, więc co, dzięki za oglądanie. Jeszcze odbierzmy sobie tutaj to, tą kaskę i jeszcze kliknijmy tutaj. I jeszcze kliknijmy tutaj. O, i zobaczę jeszcze na sam koniec, ile mi brakuje. No, jedenaście tysięcy na dwadzieścia pięć, więc jeszcze trochę. Także dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!